Mati, ty rozumiesz to? Co znowu? Basia była u nas i wyśmiała mój tybetański wazonik. Kumasz to? Tyle na nią narzekasz, to po co ją zapraszasz? Może po prostu z nią szczerze porozmawiaj. No co? Nie wszystko musi mieć rozwiązanie, panie komisarzu Zawada, hmm? Co powiesz na to? Może chciałam po prostu poczuć twoje poparcie i zrozumienie, hmm? Może chciałam się po prostu komuś wygadać? A pan idealny od razu z rozwiązaniem leci. Po co ją zapraszasz? Wiesz co? Pocałuj mnie w dupę. Chciałem tylko pomóc. Jak chciałeś pomóc? Z wysraniem swojej świetnej opinii? To ja dziękuję bardzo. Misia, ja po prostu dałem ci sensowne rozwiązanie problemu. Nie wszystko musi się rozbijać o ten twój cały testosteron. Może jeszcze w ryja powinnam jej dać, hmm? A co ma do tego testosteron? Ty mnie niby słuchasz, ale mnie nie słyszysz. Słyszę i dlatego proponuję ci logiczne rozwiązanie. A dobra tam. I teraz serio będziesz na mnie o to zła? Nie, no ja już dłużej tak nie mogę. Ty wiesz, co mi teraz robisz? Ty wiesz, ile mnie to teraz kosztuje? Dziękuję. Może rzeczywiście powinnam z nią porozmawiać. Psychopatka.